Witam Państwa serdecznie. W wielkim skrócie, bo czasu mamy już niewiele, chciałabym Państwu przedstawić doświadczenia diagnostów, a tak naprawdę całego zespołu pracującego w Zakładzie Analityki i Biochemii Klinicznej Narodowego Instytutu Onkologii w Gliwicach. Jakie mamy doświadczenia w wykrywaniu wirusa SARS-CoV-2? Doświadczenie to trwa już ponad rok. Funkcjonujemy od końca marca zeszłego roku i takie analizy wykonujemy do dnia dzisiejszego. I co będę chciała podkreślić w tej prezentacji, to przede wszystkim jakie nasze są doświadczenia z metodami molekularnymi. Państwo już widzieli na poprzednich prezentacjach ten slajd i oczywiście jako diagnostów obowiązują nas aktualne zalecenia. Także te ostatnie, które zostały wydane, obowiązują nas od kwietnia 2021 roku. Badanie materiału potencjalnie zakaźnego wiąże się z, niezależnie tak naprawdę od rodzaju stosowanego testu, podlega zasadom takiej zachowania bezpieczeństwa epidemiologicznego, co ma jak najbardziej przełożenie na ochronę i zminimalizowanie ryzyka dla personelu wykonującego takiego typu oznaczenia. Jak najbardziej w toku naszego, w okresie jakby trwania identyfikowania, okresie jakby funkcjonowania laboratorium czy pracowni wykrywającej wirusa SARS-CoV-2, wypracowaliśmy z zespołem Zakładu Analityki szereg metod i procedur, które dążą do tego, by uzyskać w jak najkrótszym czasie wiarygodny wynik badań molekularnych. Należy oczywiście pamiętać o tym, że wyniki badań molekularnych nie decydują o okresie aktywności replikacyjnej wirusa czy okresie jego, o tak naprawdę stopniu jego zakaźności, tym bardziej ten okres zakaźności będzie inny u osób w głębokiej immunosupresji, którzy niestety stanowią większość pacjentów naszego Instytutu Onkologii. On zdecydowanie w tej grupie osób w porównaniu do grupy osób immunokompetentnych zdecydowanie będzie ulegał wydłużeniu i ten fakt jak najbardziej trzeba w diagnostyce molekularnej wziąć pod uwagę.
Jak widzicie Państwo, również w zależności od tak naprawdę okresu zakaźności możemy stosować różnego rodzaju inne metody wykrywające wirusa SARS-CoV-2. Również w naszym laboratorium takie metody są wykorzystywane, są to zarówno metody serologiczne, jak i testy antygenowe, które tak naprawdę wykorzystujemy do rozróżnienia świeżej infekcji wirusa od tak naprawdę obecności materiału genetycznego wirusa długo utrzymującej się w wydzielinach z górnych dróg oddechowych. Jakie metody stosujemy? Jakie metody stosujemy w naszym laboratorium? Tu slajd, który poprzednio oczywiście Państwo już na prawie wszystkich slajdach widzieliście. To celem przypomnienia również stosujemy testy głównie dwugenowe lub trójgenowe w naszym laboratorium, które pozwalają nam wykrywać geny kodujące białka czy nukleokapsydu, czy otoczki, czy geny kodujące białka pomocnicze. Wiemy, że złotym standardem w diagnostyce laboratoryjnej SARS-CoV-2 są metody PCR z wykrywaniem sygnału w czasie rzeczywistym i my takie metody stosujemy w naszym laboratorium. W momencie, kiedy pacjent spełnia kryteria podejrzenia COVID, materiał do badania powinien być pobrany w określonym czasie. I do metod molekularnych tak naprawdę ten materiał genetyczny, najlepszy okres, kiedy powinien być pobrany, to jest do 10 dnia od momentu wystąpienia objawów. Zaletą takich metod jest oczywiście możliwość wykrywania materiału genetycznego tuż przed wystąpieniem objawów. Natomiast jaka jest wada? Jest to czasochłonność, aczkolwiek w naszym laboratorium ten czas od momentu pobrania wymazu do momentu uzyskania wyniku to jest czas około 4-5 godzin. Oczywiście również w laboratorium w Zakładzie Analityki wykorzystujemy szybkie testy genetyczne. One są wykorzystywane w wyjątkowych sytuacjach, w przypadkach pilnych. Test ten trwa nieco dłużej niż zalecenia WHO nam podają, ponieważ stosujemy test, którego czas uzyskania wyniku jest około 50 minut. Jaka jest czułość badania genetycznego, takich szybkich testów genetycznych? Od czego ona zależy? Mianowicie zależy od fazy zakażenia. Jak Państwo wiecie, ten największy ładunek wirusa jest obserwowany w czwartej, siódmej dobie od momentu wystąpienia objawów, ale ta czułość również zależy jak najbardziej od rodzaju, jak i sposobu pobrania materiału oraz jego transportu. Oczywiście wszystkie warunki transportu muszą być spełnione. Materiał pakowany jest w potrójne opakowanie i tak jak profesor Łaczmański mówił na swoim wykładzie i pokazywał zdjęcia, wszelkie zasady bezpieczeństwa i stosowanie środków ochrony osobistej jest u nas również stosowane, łącznie z nieodzownym elementem takiego procesu jest korzystanie z komór laminarnej, co najmniej klasy drugiej. U nas w laboratorium takie komory wykorzystujemy. Chciałam podkreślić, że wykorzystujemy głównie wymazy z gardła i nosa pobierane jednocześnie, ale ze względu na specyfikę pacjentów, którzy są pacjentami Instytutu Onkologii, niejednokrotnie niemożliwe jest pobranie takiego wymazu z gardła i musimy posiłkować się tutaj wymazami na przykład z nosa. Jeśli trafiają do nas materiały z dolnych dróg oddechowych, to jak najbardziej one są wiarygodne. Jedynym materiałem, którego jakby WHO również nie zaleca pobrania, to jest materiał plwocina indukowana ze względu na zbyt duże ryzyko zakażenia personelu. Ten slajd już Państwo widzieli na prelekcji dr Krzysztof Rusjan, natomiast ja chciałam podkreślić, że on zupełnie inaczej wyglądał rok temu. Zalecenia z roku poprzedniego pokazywały czułość badań molekularnych w zależności od rodzaju badanego materiału. Na pierwszym miejscu rok temu plasował się BAL, czyli popłuczyny pęcherzykowo-oskrzelowe z czułością na poziomie 93%, natomiast wymazy z nosa i gardła były odpowiednio na poziomie 32 czy 63%. Widzicie Państwo, że sytuacja uległa diametralnej zmianie i te odsetki są zdecydowanie wyższe w aktualnych zaleceniach. W trakcie rozwoju i w trakcie tego okresu jednego roku od początku funkcjonowania naszej pracowni i diagnostyki zmierzającej do wykrywania wirusa SARS-CoV-2 uległo zautomatyzowaniu pewne etapy czy izolacji, czy amplifikacji uległy większej automatyzacji. Dysponujemy dwoma analizatorami do automatycznej izolacji, odpowiednio umożliwiające nam izolację 32 i 48 próbek oraz trzema analizatorami, termocyklerami do procesu amplifikacji. Jeśli chodzi o szybkie testy genetyczne, również posiadamy analizator, który umożliwia nam wykonanie takiego badania w przeciągu 50 minut. Metoda przygotowania takiego badania jest niezmiernie prosta. Do zestawu każdego dołączona jest pipetka. Jak Państwo widzicie na załączonym obrazku, naciąga się określoną ilość materiału, wlewa do kartridża. Po odpowiednim zaprogramowaniu po 50 minutach uzyskujemy wynik badania. Jeśli chodzi o podkreślenie, to oczywiście też już Państwo widzieli, WHO daje nam możliwość wykrycia pojedynczego genu wirusa, ale niestety nie w polskim środowisku. W polskim środowisku wykrycie pojedynczego genu wirusa pozwala na laboratoryjne potwierdzenie przypadku COVID. Nas obowiązują zasady stosowania testów wykrywających dwa lub więcej obszarów genowych i my takie testy właśnie w naszym laboratorium stosujemy. Jakie geny pozwalają nam wykryć te używane przez nas testy, to oczywiście te odrębnione na kolor czerwony. Testy dwugenowe do wykrywania SARS-CoV-2 używane w naszym laboratorium opierają się na wykrywaniu genu ORF czy genu N, czyli genów białek kodujących białka pomocnicze i genów kodujących białka nukleokapsydu. I zgodnie z instrukcją tak naprawdę dołączoną do zestawu producenta mamy różne możliwości interpretowania wyniku. Przykładowy slajd analizy, którą uzyskaliśmy w naszym laboratorium, który jest testem dwugenowym, wykrywającym wyżej wcześniej wymienione przeze mnie geny. Linię na tutaj kolor zielony to jest linia kontroli wewnętrznej testu. Tu może bardziej obrazowo pokazane i nie zamazane, tak jak na poprzednim slajdzie, wyodrębnione poszczególne geny z tej samej analizy, czyli tak jak wcześniej była mowa, wykrycie co najmniej dwóch obszarów genowych daje nam możliwość wydania wyniku dodatniego i zinterpretowanie odpowiednie badania. Tu kolejny slajd, który również pokazuje nam uzyskanie wyników dodatnich w wybranych próbkach. Jeśli chodzi o testy trójgenowe, to do zestawu, który przed chwilą prezentowałam, dochodzi jeszcze jeden gen. Jest to gen E, czyli gen otoczki i warunek, który musimy spełniać, by test uznać za dodatni, to jest wartości CT poniżej 35 cyklu i wykrywane trzy rodzaje genów. Jeśli chodzi o szybkie testy molekularne, dysponujemy w naszym laboratorium dwoma rodzajami kartridży. Jeden umożliwia nam wykrywanie samego SARS-CoV-2, natomiast drugi różnicuje testy, różnicuje wirusa SARS-CoV-2 od grypy i od wirusa RSV, które w równym stopniu mogą być odpowiedzialne za przeziębienie. I oczywiście interpretacja wyników zgodnie z zaleceniami producenta. Przykładowe wyniki analiz czy testów różnicujących tutaj wirusa SARS od grypy i RSV. Widzicie Państwo, że wynik jest dodatni w kierunku SARS-CoV-2, natomiast pozostałe wirusy nie zostały wykryte. Również tutaj wykrywanie za pomocą testu dwugenowego szybkimi metodami molekularnymi, wykrywanie testu, wykrywanie wirusa SARS-CoV-2. I ta sama analiza, z tym, że górna część slajdu jest zmieniona, jest to po prostu inna zakładka, gdzie możemy obserwować, w którym cyklu te krzywe ulegają, podnoszą się, kolokwialnie rzecz mówiąc, i w którym cyklu dochodzi do wykrywania materiału genetycznego. I tutaj sytuacja, kiedy taki test musimy niestety powtórzyć. Oczywiście zgodnie z zaleceniami WHO, jeśli byśmy nie żyli na terenie Polski, moglibyśmy ten test zinterpretować jako ujemny, z tego względu, że został wykryty jeden gen, gen kodujący białka nukleokapsydu, natomiast zgodnie z obowiązującymi zaleceniami WHO musimy taki test powtórzyć, bo obowiązują nas zasady wykrywania co najmniej dwóch lub trzech obszarów genowych.
I tutaj, jak widzicie Państwo, również górna część slajdu uległa zmianie poprzez zmianę zakładki i widzicie, że tak naprawdę ten gen N stał dopiero w 43 cyklu. I krótka statystyka tego, co zrobiliśmy w naszym laboratorium na przełomie jednego roku. Wykonaliśmy ponad 50 tysięcy oznaczeń. Są to dane na dzień 12 maja 2021 roku i około 7,5 tysiąca wyników uzyskaliśmy pozytywnych. Dziękuję bardzo.